Jesteśmy już w Nowej Zelandii. Piękny kraj, ale w zasadzie przyjechaliśmy tu po to, żeby ścigać się na pięknych odcinkach specjalnych. Zapoznanie z trasą przebiega w takich pokojowych nastrojach. Pogoda jest ładna, ale rajd zapowiada się deszczowy, co jeszcze bardziej utrudni nam zadanie. Mam nadzieję cieszyć się jazdą. Jest to wielka rajdowa przygoda, nie tylko jeśli chodzi o logistykę, ale również o te piękne, wymagające odcinki specjalne, bardzo trudne technicznie, bardzo zróżnicowane, jest dużo krętych partii, ale też jest bardzo szybko, a przede wszystkim czym się charakteryzują te odcinki? No, kątami zakrętów. Nie ma takiego samego zakrętu na świecie, ale tutaj to zróżnicowanie i ilość tych złych zakrętów, tych źle wyprofilowanych jest niesamowicie duża. W żadnym innym państwie na świecie nie widziałem takiej ilości zakrętów, które są źle wyprofilowane i to będzie utrudniać zadanie, ponieważ nie jesteśmy w stanie wszystkiego zapisać w notatkach, a będziemy ścigać się z kierowcami, którzy doskonale znają te trasy. Bardzo cieszę się, że jesteśmy tutaj i zamierzam cieszyć się jazdą.